Siemaneczko widzu, z tej strony Elzard. Dzisiaj sobie pogadamy troszkę, szybkie omówienie marketu, streszczenie i dosyć fajny, moim zdaniem, błąd stron, jak próbować wykorzystać z aktualizowaniem cen skinów, jak na tym zarobić, na tym błędzie. Znaczy, nie działa tak jak może kiedyś, ale da się coś na tym zarobić, plus lepiej, żeby mieć jakieś randomy, żebyście wy na tym zarabiali, że to coś takiego istnieje, czy strony i tak to aktualizują, ale no, może coś wam się tym uda zarobić. Szybkim wstępem Pirate Swapik, strona do wymieniania swoich skinów, link do strony oczywiście będzie w opisie. Tutaj macie darmowe oczywiście 10 dolarów wraz z moim kodem ELZARD przy wymianie. Tego strona nie wlicza ceny naklejek, przez co będzie dużo przemianych craftów i charmów. Polecam sobie coś fajnego wysnajpić, jeśli chcecie swoje skiny wymienić akurat. Dodatkowo przy wpłacie wraz z moim kodem dostajecie 35% bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu 100 dolarów darmowe 35 dolarów. Dodatkowo jeszcze zapraszam na mój drugi kanał Crafty CS2, gdzie dużo kontentu. Dzisiaj wlatuje nowy film, polecam sobie wejść, bo naprawdę wydaje mi się, że spoko content. A my co? Przechodzimy. I tak, może najpierw zacznijmy od omówienia tego sposobu. Dobra, sposób jest dosyć ciekawy. Sposób jest dosyć ciekawy. Sposób polega na trochę takich rzadszych skinach, najczęściej na jakichś kosach, więc po prostu musicie znaleźć kosy, które są rzadsze. Które są kosy rzadsze? Urban Maskedy jakieś i tak dalej. Tylko nie radzę tego kupować stricte pod sposób, bo sposób nie zawsze działa i nie zawsze jest tutaj sprawdzony. O co w nim chodzi? Często takie kosy, właśnie jak ja mam tego mojego miejski zamaskowany, to jest jakiś, nie wiem, wiecie, takie po prostu te siatka safari, to jest ich tak mało na markecie. Często mają tutaj różne loty ze cenami. No ja wam mówiłem, że chciałem go sprzedać od siaka, teraz go znów jakby odstawiłem, ale chyba znów będę próbować, żeby na tym po prostu zarobić. I myślę, czy go też na stronie nie wymienić, bo póki co już fajną cenę ma. Od jakiegoś czasu rośnie na stronie, bo strona aktualizuje właśnie cenę z marketu. Troszkę trochę jest nabijana, bo ta cena nie jest taka adekwatna co do ceny tego, co tej kosy. Ta kosa jest mniej warta, a sobie tutaj na markecie trochę leci, bo po prostu jest ich mało. A teraz to widzę, że trochę ludzie powystawiali właśnie i zastawili ci, którzy mieli tą kosę i trochę ciężej, ale na przykład o takiej, zobaczcie, tutaj na Pirate Swapie samym ta kosa już kosztuje 850. Ja wiem, że tu może być trochę ceny inne, ale w dalszym ciągu jest już jakiś lekki zarobek, a strona coraz to aktualizuje i może być droższe, więc patrzcie na takie rzeczy, bo jeszcze na przykład właśnie z moim kodem przy wymianie dostajecie te dodatkowe dolary i wyjdziecie na plus, a tutaj macie tak tą prowizję i tak dalej, więc niektóre strony nie aktualizują. Tak samo jest na innych stronach, nie mówię tylko o tej, mówię o wielu stronach, więc po prostu jak macie takie rzadsze skiny, warto też przeglądać, sprawdzać, bo kiedyś był taki błąd na Skins Monkey, oczywiście nie wykorzystacie tego już, no bo strony zaczęły się przed tym bronić, na przykład jak coś strasznie pojebaną cenę nagle wypierdala, to na stronie to tak nie rośnie i jest ta cena po prostu tak robiona, że wiecie, że na przykład jest out of the stock, że skin jest po prostu, nie wiem, walony z ceną, po prostu go nie ma teraz, no bo bez przesady, no tak strona wtedy by była stratna takim czymś, bo to jest często, no market wiecie jak jest steamowy, market jest steamowy powalony, więc Tak to wygląda. I kiedyś był taki błąd właśnie na Smoki, że ziomek na takim czymś miał dużo takich właśnie kos powalonych, zbierał je. Był błąd strony, że te kosy tam kosztowały po 2-3 tysiące euro, na przykład za sztukę, właśnie ala coś w tym stylu. Nazbierał takich kos, nie wiem, nie powiem, ile tam ich nazbierał, ale no w chuj na tym zarobił i jednym trade'em wszystko wymienił i strona była tam statna setki tysięcy złotych, więc uważajcie, uważajcie, czy uważajcie. Raczej strony nie macie, ale no zerkajcie, może sobie coś, jesteście ciutkie coś tam na plus przy takich skinach, bo takie skiny zawsze market ma problem z aktualizowaniem i strony też cen, więc tutaj możemy tutaj patrzeć sobie, jak to wygląda. Przechodząc, przejdźmy sobie jeszcze market, jak to wygląda. Mam nadzieję, że coś tu zrozumieliście z tego sposobu i coś tutaj wiecie, o co w nim chodzi. Okej, widzę, że się zbytnio zmieniły, ale naprawdę powiem wam tak szczerze, że jestem w niebo wzięty troszkę, że tak te skrzynki wyglądają, chociaż teraz praktycznie ich nie sprzedaję, ale nie wiem, czy nie byłoby to jeszcze głupie, chociaż teraz jest taka hossa, że to może jeszcze trochę potrwać, ale czy sprzedaż teraz skinów nie byłaby najgłupszym wyjściem? No, byłaby całkiem, nawet bym powiedział, przemyślanym, nie? Byłaby nawet całkiem przemyślanym, ale no, wstrzymuję się póki co. Powiem wam, że czekam ten czas. A co do wstrzymywania, no kapsuły ze Sztokholmu. Zobaczcie, zobaczcie, co się wydarzyło. Sztokholm ruszył. A jak Sztokholm ruszył, to może inne eventy też ruszą z czasem. Nie wiem, czy tak można powiedzieć, ale mieliśmy wreszcie jakiś wzrost. To jest duży przełom, że coś takiego się w ogóle wydarzyło, bo tak jak widzieliśmy, zobaczcie, miesiąc temu to kosztowało 6 zł, teraz kosztuje to 9 zł, więc jest to lekki przełom, co by nie mówić. Wreszcie mam jakieś poruszenie na naklejkach drużynowych. Wreszcie coś się stało. Nie mówię, że to pociągnie inne eventy do wzrostów, ale jest to naprawdę ciekawe, tym bardziej, że była długa cisza. Była naprawdę długa cisza, więc no zobaczcie, tutaj też był jakiś wzrost. No wiadomo, tutaj ilościowo to tutaj nie możemy cokolwiek mówić, ale no ktoś to po prostu wykupił. Ale no spoko, spoko, coś wzrasta. Miejmy nadzieję, że inne eventy zaczną sobie coś tam powoli wzrastać, coś się zacznie dziać, no bo te ceny na Sztokholmie, no jak dla mnie już trochę były aż za niskie, jak na ilość tego Sztokholmu, ale no nie chcę też się tak wypowiadać, bo zaraz to będzie, że trzeba inwestować, to zaraz sobie tak tutaj stwierdzicie. Nie mówię, że teraz to trzeba inwestować, ale no dla mnie były już naprawdę takie aż dziwnie niskie, tak to powiem, aż dziwnie niskie, chociaż jak w większości rzeczy, Antwerp tak samo moim zdaniem, ale no wreszcie tutaj coś tutaj odbijamy, więc to było tyle. Życzę miłego dzionka, zapraszam do subskrybowania kanału, no i co, trzymajcie się widzowie, cześć, cześć.